Witam Was
Oh, God. Looks like the reactor's back on track for a meltdown.
w ósmym odcinku Zagrajmy w Half-Life 2 Episode 1.
That transmission's going out after all.
Ciąg dalszy czwartego etapu.
Oh!
To cytadela coś wybucha, widzicie?
I'd like to find another way around these buildings, but we really don't have time.
Nie mamy czasu.
Okay, let's get in. Come on.
Tak, tu będziemy z sukinsynami walczyć. Apteczki jakby kto chciał. I amunicja do MP5 i granat. Czekaj, spróbuję im to podrzucić. <laughs> Wypierdalaj, skurwysynu. Przynajmniej spaliłem jednego skurwiela.
Good shooting!
Watching, kurwa. <laughs> Jeden się spalił, bo rzuciłem w niego butlą, karnistrem z paliwem. Tu będzie lekka pułapka. O, advisor. Zauważył. Tu mamy nową broń. Karabin pulsacyjny. Mamy bateryjki. Granaty. Jeden nim wrzucimy tam.
Whew. I think we just broke about 50 Combine regulations. What's that beeping sound? Get away from the doors!
Aaaa! Skurwiele. <laughs> Zajebiście to wyszło. Macie kurwa za swoje skurwysyny. <laughs> Ta, tutaj słyszymy walkę w tle. Antlion będzie tutaj, jest strażnik. Zbyt wartościowa broń, ten karabin pulsacyjny, żebym ja go tak tutaj zostawił. Bo wystrzelam i powyzbieram wszystkie egzemplarze. Szkoda, że ty nie możesz, Alyx, nosić tego karabinu. Tylko nie wiem właśnie, którą broń wziąć, kurde. Tam będzie Gravity Gun bardziej opcjonalną, bo będziemy beczkami rzucać wybuchowymi. To już jedno możemy wziąć od razu i rzucić od razu z góry. Nie, tutaj nie możemy rzucić tak o. Tą bateryjkę sobie zrzucę, żeby później ją wziąć. To sobie podrzucam to wszystko. W razie czego, gdyby mnie ten strażnik zbyt mocno poturbował, to wszelkie te apteczki, o, takie coś to zrzucam od razu na dół, bo na górę już nie będę mógł wrócić. Już dostał jedną beczką. Dostał drugą beczką. On na razie wszystkich będzie... Cholera, nie trafiłem. A, uciekłem ci. Kurwa. Kurwa z tymi antlajonami jebanymi. Dobra, trafiłem go. Jest jeszcze jedna beczka. Nie trafiłem jeszcze. Dobra, to shotgunem pociągnę. Dobra, starczyło.
Tak, teraz trzeba pozatykać te dziury. Tu jest jedna dziura. Tu jest druga dziura. Jest, zatkana. Spokój. Ha! Ty tam powystrzelaj wszystkich, a ja tu pozbieram sobie te znajdźki. Do shotguna są. O, i to właśnie jest to, co chciałem wam apteczki mieć. To co, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tu jeszcze sukinsyny będą. O, właśnie. Ha, ha, ha! Zginąłeś. Pięknie. Pierdalać, skurwysyny. A, najemnik jakiś tam na dachu stoi. Strzelamy te beczki, żeby tam oczyścić to pomieszczenie. O. Jeszcze coś wybuchło. Tu se zmienię na pistolet normalny. O, uwaga na te miny. A, i tu będziemy musieli iść na drugą stronę, żeby drzwi otworzyć.
Your vent crawling skills seem to be in high demand today, Gordon.
Tak, oczywiście, że tak. To będzie, kurde, ominowane pomieszczenie. Tu jeszcze se zajrzę, co tu jest. O, to, co ja lubię. Tu będzie ominowane pomieszczenie. Jak będzie się bardzo ostrożnie trzeba tutaj poruszać. No. Po tych beczkach trzeba będzie się poruszać. Bardzo ostrożnie.
I tego od razu załatwić, żeby nam nie przeszkadzały barnakle. Dobra, zginął. Ten też zginął. I tutaj najlepiej wrzucić jakiś granat albo strzelić z broni. I zanurzyć się, żeby nam obrażeń nie było. Oczyścić w ten sposób pomieszczenia. Tu jakiś jeszcze trujący będzie. Headcrab. Shotgun. <laughs> Dobra, ten stół musimy sobie podstawić, żeby wejść do tego szybu. I wejść na samą górę. Nie wiem, jakim cudem ten barnakle się tu wziął. Przecież tu wystrzelałem wszystko. To też trzeba wysadzić. Nie dosięgnę tak w ten sposób tego barnakla. Może tu się uda. A były dwóch, a się pojawił trzeci. Nie wiem jakim cudem w ogóle. No ale dobra. Tutaj teraz trzeba iść. Do drzwi idziemy teraz. I tutaj będą te miny. Ta Gravity Gun, jak zauważyliście, przeprogramowywuje miny. Że teraz już są po naszej stronie. I ponowne położenie neutralizuje je. Dobra, idziemy. No, tu jest taka sama skrzynia elektryczna.
Here you are. I thought you might have forgotten about me.
Nie, nie zapomniałem cię. O tobie.
Te loadingi to są długie. Tu jeszcze parę zombiaczków będzie, to wysadzimy wszystko beczkami. Rozgardiasz będzie. Rozpierdol. <laughs> Hahaha. Tu jeszcze szafka jest i amunicje są. I bateryjka, jakby kto chciał. Tu będzie pułapka w postaci żołnierzy, to nie wiem właśnie, którą broń wziąć. Shotguna chyba wezmę.
Uh-oh. Here we go again.
Tu sobie poczekam na nich. O cholera, beczka. No chodźcie tu, skurwysyny. No. Nic się takiego szczególnego nie stało. Ale tu musimy wtyczkę wyciągnąć, żeby wyłączyć to pole. No. I tu jest nowa broń, kusza. Też ją lubię. Snajperska. Dobra, tu skończymy na tym odcinek i zapraszam na odcinek 9.